Cześć wszystkim!
Cześć!
Witam w nowym vlogu, vlogu na życzenie, bo jeśli śledzicie mnie na Instagramie, a warto, bo ja tam fajne rzeczy różne publikuję na stories i w ogóle, to pytałam, czy mam pokazać paczki PR-owe. I 91 osób powiedziało, że tak, 9, że nie.
Ja też powiedziałam, że tak.
Karola, że też. Słuchajcie, czasy są ciężkie i trudne i mogłoby się wydawać, że to trochę nie na miejscu, ale z drugiej strony Karola już macha.
Nie, ja uważam, że właśnie fajnie, że tak osładzasz ten czas, że wprowadzasz trochę normalności.
Trochę normalności i trochę słodyczy, więc mam nadzieję, że Wam też się spodoba ten vlog, no to koniecznie dajcie łapkę w górę. Czasami takie vlogi będą się pojawiać. Te paczki PR-owe, które tutaj widzicie, oprócz dwóch, wszystkie są pozamykane i nie wiem, co jest w środku, więc będę otwierać razem z Wami. Oczywiście jednej paczki tutaj, tam czarnej takiej i jednej tej z perfumami nie mogłam wytrzymać, bo jakiś czas temu dostałam, więc sprawdziłam, ale cała reszta jest zamknięta, nie wiem, co jest w środku, na Waszych oczach będę otwierać. Trochę frajdy należy mi się i Wam <laughs> też, kochani, więc nie ma co przedłużać. Karola też będzie miała frajdę, zaczynamy, bo to Karola będzie tutaj rządzić, którą paczkę otwieram jako pierwszą i Karola słuchamy, którą największą zieloną.
Największą, zieloną.
<laughs> Proszę bardzo. Słuchajcie, jest tu coś ciężkiego, zaraz sprawdzimy co. Ja się domyślam co, mam nadzieję, że to to, bo widziałam u jednej innej influencerki, że to dostała i mam taką nieśmiałą nadzieję, że ja też to dostałam, bo to było takie piękne u tej influencerki i teraz, żebym zrobiła to profesjonalnie. Okej.
Ojej.
Taka oto skrzynia biała, jaka ładna. A i co będzie w środku? Jedną ręką wyjdzie mi Karola, czy poleci?
Połóż na kolanach.
Dobra, kładę na kolanach i ta da da da. Oh my god. Zrobimy zbliżenia. O nie, muszę najpierw ja się napatrzeć. O nie, jakie to jest piękne. Odkryj miksologię La Mer. Jaka szkatuła, słuchajcie. To jest nieprawdopodobne, jakie to jest piękne. Już robimy zbliżenia. To się jakoś otwiera. To się przesuwa. Wow! Odkryj miksologię La Mer. Ojej, zaraz, ojej, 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 słuchajcie, jestem taka podekscytowana. Karola ma minę, bo nic nie widzisz, proszę, proszę, proszę.
Bo nic nie widzę. No piękne.
Jakie piękne. I słuchajcie, i co to jest? I to jest jakieś lustereczko? Oj, a! Karola, żebym sobie tutaj na tym mogła miksować, rozumiesz, na tej blaszce kosmetyki.
Ale super.
Czyli wiesz, na przykład olejek mogę z kremem sobie i tutaj z jakimś, o matko, o matko, o matko, jestem taka podekscytowana, słuchajcie, z jakimś podkładem sobie pomieszała. Dobra, w tej szkatułce najlepsze jest to, że można, już widzę, sobie wyjąć te kwadraciki i mam szkatułkę na biżuterię. Taką piękną, wiesz, wow.
No piękne jest.
Właśnie o to chodzi marce La Mer, słuchajcie, żeby sobie miksować te kosmetyki według uznania, jak się czuję. Ja na przykład miksuję, mają bardzo cudowny taki koncentrat serum z podkładem czasami, albo go z rozświetlaczem sobie miksuję też właśnie La Mera. I o to chodzi w tej marce, żeby miksować pod siebie. To jest tak piękne, że po prostu słów mi brak. Czyli mały kremik, olej, pędzel, podkład taki, widzicie, fajny, że jest troszeczkę ciemniejszy, bo zawsze mam za jasny, jakiś mam problem. A tu jest, widzicie, nawilżający podkład dla właśnie pięknej skóry, żeby pięknie się mieniła i podkład w kompakcie. Mega, mega, bardzo mi się podoba ta przesyłka. Prawda, że piękna, Karola?
No, zazdroszczę ci.
Piękna, piękna. Dobrze, to ja ją tutaj, o, położę pod to. O, jak już jestem, to mogę wziąć ten.
To pokaż to tak właśnie.
To już czarny, dobra, czyli białe odkładamy, jestem absolutnie zachwycona. A teraz słuchajcie, otwieramy, ja wiem, co tu jest, bo już sprawdzałam, bo się nie mogłam doczekać. Ostatnio brałam udział, nie wiem, czy oglądałyście mój vlog o perfumach Toma Forda, Black Orchid. I to był taki e-event, czyli miałyśmy odpalone każda w swoim domu komputery, laptopy i nam pan Bartek Ott, to jest taki ważna postać w marce Tom Ford, opowiadał o nowych perfumach, o tym zapachu i słuchajcie, do przesyłki, która do mnie dotarła do perfum, dołączone były absolutnie, ja pokazywałam je na Instastories, przepiękne orchidee, które ponad 2 tygodnie stały w domu, cudowne. I ta oto przesyłka. Kto ogląda mnie na Instastory, ten wie, ja już ją pokazywałam.
Ja wiem, też widziałam.
Karola też wie. Słuchajcie, no coś takiego pięknego. Szampan i do tego te kieliszki, słuchajcie, ja Wam pokażę, bo one są naprawdę bardzo piękne.
Nie no, piękne. Te kieliszki są w ogóle piękne.
Tada, coś takiego. W środku złote, czarne. Ja mam wszystkie takie długie, strzeliste kieliszki do szampana, ale dwa takie, podobno one są bardzo sexy i kobiece, takie <laughs> kieliszki. Cieszę się, że weszłam w posiadanie. Do tego mam jeszcze szampan, widzicie, nie wypiłam, bo czekam na jakąś taką wyjątkową, piękną okazję. On miał być odpalony właśnie w trakcie eventu, ale ja jeszcze musiałam wtedy po dziecko jechać do szkoły, więc tak się, wiecie, nie było tak kolorowo idealnie, więc czeka na jakąś wielką, ważne świętowanie, mam nadzieję, że niedługo, ale słuchajcie, no taka przesyłka PR-owa. Mój pan małżonek nie lubi moich przesyłek PR-owych, jak dotarłem. Po co ten kolejny karton? Co tam w tym kartonie? Schowaj ten karton. On się strasznie denerwuje, ale jak zobaczył tę przesyłkę, to powiedział, a nie, no Toma Forda przesyłki to są jednak fajne. <laughs> Tak skwitował mój pan małżonek. Jest, czeka, kiedyś wypijemy tego cudownego szampana.
To ja wpadam.
To ty wpadasz, Karla, bo ty jesteś częścią, stoisz za częścią mojego sukcesu. Absolutnie tak. Dobra, Karla, co dalej otwieramy?
To może ta biała z tyłu. Od największych do najmniejszych.
Biała z tyłu. Dobrze, czyli Sisley. Słuchajcie, marka, którą kocham, uwielbiam, Sisley Paris. Wszystko, co mam z Sisleya, to zawsze do ostatniej kropli wykorzystuję. I słuchajcie, tym razem, co my mamy tutaj, bo ja nie wiem. Tym razem mamy kwiat szafranu w fitokosmetologii Sisley Paris. Aha, i mamy tutaj, słuchajcie, balsam z kwiatem szafranu. No ale słuchajcie, Sisley robi coś takiego, że zawsze te przesyłki tak pięknie pachną.
Pachną?
Karola, ty musisz to powąchać.
Ja chcę zobaczyć.
I ja, słuchajcie, chciałabym mieć te perfumy. Ja nie wiem, czy to są takie perfumy specjalne do otoczenia, czy
Podejrzewam, że tak, że to są pewnie ich.
ich takie, wiesz, flagowe, ale powiem Wam, że sama chciałabym tak pachnieć.
Tak, ale super pachnie.
Uwaga, co robię? Ach, jak to pachnie. A coś tu jest jeszcze w środku.
O, a to może to tak.
Ojej. Nie wiem, co to jest. To jest, słuchajcie, kwiat szafranu. A wiesz, że to jest najdroższa ever w ogóle przyprawa?
No wiem.
Droższa niż złoto?
Wiem. Muszę kupić właśnie, bo chciałam zrobić risotto, to co jadłam w Mediolanie, pamiętasz?
<laughs> Tak, nasz Mediolan. Słuchajcie, bio szafran. Cudownie. Szafran dodaje się do przypraw, żeby troszeczkę taki kolor złapał.
Kolor.
I na przykład do ciasta drożdżowego, żeby ono było bardziej żółte, to właśnie...
Do ciasta drożdżowego?
No, też.
A to ja myślałam, że się bardziej dodaje do takich dań makaronowych, ale o ciaście drożdżowym to pierwsze słyszę.
Też. Też. Tak, tak, tak.
To może zrobimy jakiś film ciekawostki kulinarne z Suzy.
<laughs> Może coś świątecznego upieczemy?
<laughs>
Dajcie znać, czy chcecie, dziewczyny. I słuchajcie, balsam. Balsam, dobrze, przeczytajmy, co to jest. Kwiat szafranu występuje we wszystkich produktach linii pielęgnacyjnej Velvet. To wyjątkowo aktywne źródło substancji kojących i antyoksydacyjnych, czyli przeciwzmarszczkowych, takich jak cukry, polifenole, Okej, dobra. W celu ochrony środowiska Sisley Paris pozyskuje płatki szafranu, które pomimo swych cennych właściwości zostałyby odrzucone po usunięciu słupka szafranu stosowanego w gastronomii. Aha, okej, czyli oni najpierw po prostu zbierają ten szafran, który w gastronomii już się nie przyda i można je umieścić w balsamie. I teraz sprawdźmy ten balsam. Tak się prezentuje. Otwieramy. Dobrze, otwieramy i sprawdzamy. Karola, chcesz trochę?
Tak.
<laughs> My to <laughs> lubimy testować, lubimy wszystko testować.
Ja bym nie chciała.
Cudo.
No pachnie pięknie.
Pięknie pachnie. I taki jest, słuchajcie, nie jest taki, jest taki, no, ale taki czuć, że odżywczy.
Wchłania się super szybko, tak.
Wchłonął się już, ale czuć, że odżywczy.
No. No i tak się błyszczy ta skóra, mam wrażenie, że taki ma lekki połysk. Znaczy, że on nie ma jakichś drobinek, ale jest po prostu taki aksamitny, o.
Ale pachnie. Słuchajcie, kosmetyku z szafranem jeszcze nie stosowałam. To jest mój pierwszy raz. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Od razu uprzedzam, cena na pewno będzie zabójcza, bo raz szafran jest to marka ekskluzywna, ale do tej pory, przyrzekam, wszystkie rzeczy, które miałam z marki Sisley, to do ostatniej kropli, mało tego, do przecięcia buteleczki, żeby wszystko zużyć, bo naprawdę świetna marka, bardzo dobra, szczególnie właśnie pielęgnacja, chociaż na przykład mam róż, ten orchideę bardzo lubię, mam kilka takich, och, cudowny krem pod oczy, też bardzo lubię. Cieszę się ogromnie z tej przesyłki, na pewno wykorzystam, a szafran do ciasta i innych wypieków. Dobra, Karola, co dalej? Dalej, Karola, co dalej? Którą paczuszkę?
Kilian.
Kilian. <laughs> Haha, Kilian.
Wiem, co tam znaczy, podejrzewam, że pewnie zapach, więc na pewno zapach będzie.
Na pewno zapach, słuchajcie. Roses on Ice, czyli co, róże na lodzie? Czyli będzie lodowo, różano, jak będzie, Karola? Nie mam pojęcia, słuchajcie, piękne opakowanie.
Mam nadzieję, że to nie będzie zapach różanego różańca.
Cudownie. <laughs> Różanego różańca. <laughs> Słuchajcie, absolutnie piękny, zjawiskowy flakon.
Jakie opakowanie!
Wow, no ja Cię proszę. Ja pierwsza, ja pierwsza. Ty druga. Czekamy.
Sobie dwa razy, a mi to raz.
<laughs> Karoli raz.
O Jezu, jaki ten zapach jest fajny!
Karola, Karola, no co Ci tu wybija pierwsze? No przecież to tak czuć.
Ogórek.
Ogórek! Pierwsze, słuchajcie, wrażenie to jest ogórek.
Ogórek i róża.
Róża jeszcze u mnie nie. U mnie, ja czuję, słuchajcie, najpierw cały ten, tylko ogórek.
A ja czuję ogórka i różę.
Ale ogórek.
Ogórek i róża. Serio, u mnie jest ogórek i róża.
Nie, u mnie jeszcze nie. Dobrze, dajmy czas, dajmy czas. Słuchajcie, to są nowe perfumy Roses on Ice Kilian. Kocham tę markę. Normalnie najwięcej z produktów marki perfum testowałam te czarne kuleczki, wiecie, ten Adults, Kissing, Bad Boy. One są cudowne.
Tak.
Karola, ty też miałaś Princess, też miałaś jakieś, prawda?
Tak. Tak, coś ze słońcem.
Sunset.
Sunset coś.
Tak. O matko, zapomniałam, podlinkujemy. I one też były piękne, prawda?
One są cudowne.
After Sunset, After Sunset, tak, cudowne też.
After, tak.
Wszystkie są naprawdę. Ja tam na początku lubiłam tylko Adultsa, a potem jak popróbowałam, to każde mi pasowały. Nawet ta kola, słuchajcie, Bad Boy o zapachu coli. Karola się zgłasza.
Mam nadzieję, że ten zapach ci się nie spodoba i będziesz chciała mi go oddać.
<laughs> Na świąteczne, no niestety już mi się podoba, bo właśnie ucieka ogórek i wchodzi róża.
Nie, to u mnie cały czas jest Pomieszane.
Nie, nie, nie. U mnie w ogóle było taki ogóras, ogóras.
No tak, na początku tak, a teraz właśnie szybko się zaczęła ta róża przebijać i teraz mam pomieszane ogórek i różę i czuję w jednym momencie to samo.
Piękny. O Jezu, piękny. Słuchajcie, oprócz ogórka i róży,
Czuję tylko ogórka i różę.
piżmo. Dajmy jeszcze trochę czasu, ale piżmo, chyba drzewo sandałowe, jest tak... O Jezu, jest pięknie.
Jezu, mi się ten zapach tak podoba.
Sorry, Karola. Moje. Tfu, tfu. <laughs> Słuchajcie, są piękne. Absolutnie. I w ogóle ten flakon, jak on będzie wyglądał pięknie na mojej toaletce. Piękne, prawda? Och.
<laughs>
Ty dzisiaj pięknym korsem pachniesz.
A no tak.
Cały samochód mój w korsie pachniał. Bardzo ładny. Słuchajcie, piękny zapach. Ojej, niesamowity.
No, naprawdę jest cudowny, tak. Ja lubię takie inne zapachy. Też przez ciebie.
No właśnie, bo słuchajcie, bo to nie jest takie typowe połączyć różę z ogórkiem. No halo, kojarzycie takie zapachy róża, ogórek? A tutaj to gra.
Tak, tu bardzo gra właśnie.
Na pewno jest piżmo też, drzewo sandałowe.
Jezu, przepiękny jest ten zapach. Co wącham moją rękę, to ten zapach jest ciut inny.
I właśnie o to chodzi w perfumach, więc trzeba jeszcze im dać szansę, czas, żeby jeszcze bardziej się rozwinęły. Pamiętajcie, te 15 minut pierwsze jest ważne, ale jest piękny i w ogóle ten flakon, jestem absolutnie zachwycona. Co dalej, Karola?
Srebrna.
Srebrna. Yonelle, proszę bardzo. Polska marka Yonelle, którą lubię. Miałam wiele kosmetyków z tej marki. Mało tego, miałam okazję kiedyś poznać właścicielki marki i to są, słuchajcie, dwie panie, które są tak zakręcone na punkcie kosmetologii, kosmetyków. To jest marka, słuchajcie, innowacyjna, marka, która stawia na jakieś nowości w kosmetologii. I słuchajcie, tu jest piękna paczka, zacznijmy od tego. Słuchajcie, to jest w ogóle, czy ja mam tutaj jakiś, o, zacznijmy od tego, że mamy tutaj, a, widzicie, z hialuronem, wszystko już wiem. Sekret młodości, <laughs> hydrowypełnienie skóry. Słuchajcie, kosmetyki z kwasem hialuronowym, forte na dzień i na noc, więc teoretycznie tutaj powinien być tak, serum powinno być, krem, coś pod oczy, zaraz zobaczymy. Nowa linia, nowość, tak. Tylko dobrze nawilżona skóra wygląda młodo, to prawda. Dziewczęta, nawilżenie to i 20 lat, i 30, 40, 50. Nawilżenie skóry jest cały czas bardzo, bardzo ultra ważne.
Więc sprawdzamy, co tu jest. Jest to tak, czyli tak jak mówiłam, czyli jest to serum. Ach, widzicie, bo te z nanodyskami, czyli te kosmetyki, które potrafią wejść w głębiej w skórę. Dobrze, czyli to jest serum, taki kwas hialuronowy, ok. Patrzymy dalej. To jest, słuchajcie, eye cream, czyli krem pod oczy, ale słuchajcie, w jakiej takiej pięknej tutaj, jaki w ogóle, a 15 ml, a taki się wydaje duży.
Ale jakoś taki duży w ogóle się wydaje. A to rozpakuj.
A to rozpakuję, zobaczę, jak wygląda. A czemu nie? Wszystkiego nie będę rozpakowywać, ale ten, bo tak jakoś wygląda na duży. Mam nadzieję, że będzie z wygodną pompką, bo ja bardzo lubię jednak, jak krem jest, nie trzeba palcem.
Ja też, bo jak się ma dłuższe paznokcie, to ja strasznie nie lubię tego, jak ten krem wchodzi.
To już w ogóle. No i popatrzcie, jak to ładnie wygląda.
Jak ładnie.
Elegancko. Tak, zobaczcie, o. I ciach naciskasz i to jest bardzo wygodne. Piękne, piękne opakowanie.
Piękne, bardzo ładnie.
Bardzo ładne. Eye cream. Krem pod oczy. Krem pod oczy, słuchajcie, ja zawsze muszę mieć w zapasie, nie ma czegoś takiego, że mi brakuje. Ja mam niestety nie za dobrą, <laughs> nie za fajną skórę pod oczami. Muszę mocno nawilżać, więc na przykład ten będę miała na rano, a na dzień, na noc coś cięższego, takiego bardziej tłustego, odżywczego, a to będę miała pod makijaż. Cudownie. Patrzymy dalej i jeszcze coś. A, widzicie, Day and Night Cream, czyli krem na dzień i na noc. Cudownie. Ale przesyłka wspaniała. I to, co kocham najbardziej, płatki pod oczy. Uwielbiam. Słuchajcie, dziewczyny, ja tak bardzo lubię płatki pod oczy. Myślę, że one też de facto trochę ratują tę moją biedną skórę pod oczami. Upiększające płatki pod oczy, ekspresowy efekt redukcji objawów zmęczenia. Z wielką przyjemnością przetestuję, bo lubię. I jeszcze coś małego. Idealny podarunek piękny. Bransoletka wykonana z amazonitu.
O, jaka ładna. Taka w twoim stylu totalnie, bardzo ładna.
No taka urocza. Bardzo miło. Dobrze. I już wszystko mamy. Tak, i to jest cała przesyłka. Coś, o, mi tu płatki spadły. Mamy, słuchajcie, całą przesyłkę, cudownie. Yonelle jest wspaniałe. Będę testować. Oczywiście wiadomo, że z kwasem hialuronowym to zawsze trzeba, dziewczyny, wykorzystać, używać.
Sama muszę zacząć używać.
Tak, Karola, ty musisz poważnie podejść do pielęgnacji. Porozmawiamy po. Dobrze, co dalej?
Chociaż w sumie.
Chociaż w sumie, słuchajcie, taka mała dygresja. Karola poszła zakupić coś, używkę.
No wino poszłam kupić do...
Dobrze, do jakiegoś sklepu. Wino było to?
Tak.
I słuchajcie, pani w sklepie powiedziała, że nie sprzedaje tego wina, bo ona nie ma 18 lat. Po czym Karola wyjmuje dowód osobisty, a pani mówi, Ten dowód to jest, proszę pani, jakiś lewy, na pewno podrobiony, pani mi tu poda PESEL. Na co Karola <laughs> mówi, no a nie będę krzyczeć całego PESEL-u na głos przy innych ludziach, nie? I Karola się zdenerwowała i wyszła i więcej tam nie przyjdzie.
Tak. Tak.
Taki sklep jeden, tak.
Ale no, poczułam się bardzo tak.
I ja bym, słuchajcie, poczuła się wspaniale.
Znaczy, z jednej strony tak, ale z drugiej strony, gdy ktoś oskarża cię o to, że masz <laughs> coś nie tak z twoim dowodem, no to...
A tak naprawdę, Karola, 10 lat więcej już masz, nie? Od 18, no właśnie, no więc tak się zdarzyło.
No.
Dobrze, co dalej?
Złota. Tak świątecznie już.
Złota, proszę bardzo. Świątecznie złoty Cartier. Słuchajcie, i od razu się przyznam, powiem, że są to perfumy, które musiałam sprawdzić, bo nie mogłam wytrzymać. One dotarły do mnie jakiś czas temu i to jest La Panthère Cartier, kolejna odsłona tych perfum. W 2018 roku dostałam w przesyłce PR-owej inne Pantery i słuchajcie, sprawdziłam aż na moim Instagramie, czy mi się podobała tamta Pantera i napisałam w 2018 roku, że jestem za młoda na te perfumy. No i teraz uwaga, Karola, czy
Ja chcę na rękę, ale w ogóle chciałam powiedzieć, że piękne to opakowanie.
absolutnie piękne. W 2018 roku byłam za młoda i słuchajcie, co się dzieje w 2020 roku. Nadal jestem za młoda na te perfumy. Absolutnie piękne, zjawiskowe, cudowne opakowanie, ale
A dlaczego jesteś za młoda na te perfumy?
dla mnie one są za poważne.
Ale zobacz, u mnie one są przyjemne.
Dla mnie są duszne. A u Ciebie lepiej.
No.
Słuchajcie, odsłona tych perfum miała miejsce kiedy? Odbyła się w wrześniu 2020. Jest to kolejna odsłona. Dla mnie te perfumy na mojej skórze są za poważne, za duszne, za duszno mi jest. Nie wiem dlaczego, ale uważam, że to są perfumy dla eleganckiej kobiety, statecznej i dla Karoliny, bo jest absolutnie zachwycona. U mnie to się w ogóle...
Znaczy, bardziej mi się oczywiście podoba zapach Kiliana, bo jest taki inny, ale ten zapach właśnie nie jest taki duszący.
Ja go nosiłam wczoraj.
A weź popryskaj siebie i pokaż mi jak...
Na razie bym nie chciała jeszcze mieszać, wiesz, mam tylko tu.
A, okej.
Potem dam Ci je spryskać po nagraniu. Słuchajcie, ja wczoraj nosiłam ten zapach cały i było mi za ciężko, było mi za duszno.
No zobacz.
U Karoliny jest lepiej.
Teraz w ogóle się zrobił jeszcze łagodniejszy.
Rzeczywiście ładnie. On jest teoretycznie kwiatowy, ale ja tam mało tych kwiatów wyczuwam.
Ja też nie wyczuwam kwiatów.
Kojarzy mi się z taką stateczną, elegancką kobietą ten zapach. Że mam wrażenie, że bardziej pasowałby do mojej mamy niż do mnie. Natomiast dziewczyny, jeżeli Was interesuje coś z marki Cartier, to oni mają cudowny zapach, taki kwiatowy karat. On kiedyś tu był ten zapach. Pamiętasz z takim flakonem, co tak świecił? Ja go miałam dawno, dawno temu, 2 lata temu, nie pamiętam dokładnie. I ten karat to jak najbardziej to był zapach dla mnie. Natomiast ten Panther, mimo że ten flakon jest piękny, no dla mnie jest trochę za poważny.
A pokaż mi ten twój nadgarstek.
Tutaj.
Ale u ciebie on jest faktycznie inny trochę niż u mnie.
Widzicie, z perfumami jest tak, że bardzo dużo zależy, czy skóra jest tłusta, czy skóra jest sucha. Inaczej utleniają się te perfumy, zmienia się cała kompozycja tych perfum. Dlatego dziewczyny, bardzo ważne jest, że musicie sprawdzać na swojej skórze.
Tak. U mnie ten zapach jest taki łagodniejszy, mam wrażenie.
Ja jeszcze dam mu szansę. Natomiast
Znaczy, ale u mnie ten zapach, który jest u mnie, mi do ciebie pasuje bardzo.
u Karoliny jest tak. Na twojej skórze, do mnie.
Tak.
No widzisz, no ale tak, nie zedrę z ciebie skóry, Karola. <laughs> No absolutnie piękny, piękny flakon. Ale słuchajcie, no nie do końca.
Nie, flakon jest, no, przepiękny.
Nie, no w ogóle mistrzostwo świata. Jeden i drugi jest piękny.
Tak.
Natomiast nie do końca, słuchajcie, jeżeli ja w ciemno, to kupować Karata z marki Cartier. Dobrze, idziemy dalej.
I ostatnia.
I ostatni, słuchajcie, to jest Bobbi Brown. Jedna z moich ulubionych marek, jeśli chodzi o cienie do oczu. Ja lubię cienie do oczu Bobby'ego Browna, Bobbi Browna, bo to pani, Diora Backstage i lubię jeszcze Toma Forda. I więcej w ogóle nie szukam, bo ja mocno cieni nie używam.
Oprócz Diora, jaki podkład lubisz najbardziej?
Co?
Oprócz Diora, jaki lubisz podkład najbardziej?
Lubię bardzo La Mera, lubię bardzo Bobbi Brown Weightless Foundation. Ja wiem, że tutaj są cienie, ponieważ widziałam to u innych vlogerek.
Jakie ładne opakowanie.
Tak. Widziałam, słuchajcie, u innych influencerek, bo się chwaliły na Insta Stories i teraz ja się pochwalę. Ojej, to jest jakaś limitowana wersja.
Już widzę kolory.
Już widzisz kolory? A, widzisz kolory, okej. Jasne.
Takie twoje.
O, takie moje, słuchajcie. I z taką wskazówką, jak się malować.
O, a to fajne.
Prawda? Że taka wskazówka? Może coś tutaj popróbuję według wskazówek i sprawdzamy, jak to wygląda.
Tak.
Rzeczywiście wygląda bardzo tak o, żebyście widzieli.
Mhm.
Bardzo ładnie.
Bardzo ładnie, tak.
Piękny brąz.
Takie fajne, naturalne kolory. Ja też lubię takie najbardziej, ale to takie twoje, tak.
Takie moje absolutnie. Piękne, no piękne. Ja lubię te brązy mieszać i ten najciemniejszy będzie na pewno do brwi, znając życie. Albo wiesz, do samej kreski, bo ja lubię kreskę malować też cieniami, ja w ogóle nie mam z tym problemu.
Do samej kreski, no.
Okej, dobra, już kończymy, bo trochę przesadziłam czasowo.
No, 30 minut się rozgadałyśmy prawie.
<gasps> Nikt nam tego nie obejrzy.
Tyle.
Obejrzą.
Obejrzycie, dziewczyny? Jeśli tak, to koniecznie dajcie łapkę w górę, jeśli się podobało. Koniecznie, koniecznie. Bardzo dziękuję. Było mi tu niezmiernie miło. Mamy tutaj perfumerię. Proszę bardzo, tyle kosmetyków. Zaraz będziemy się dalej zachwycać.
Ja lubię tą naszą perfumerię.
Lubisz tą naszą perfumerię? Ja również, dziewczyny, jeśli Wy też, to łapki w górę. Dziękujemy, subskrybujemy kanał, followujemy na Instagramie. Żegnamy, pa!
Pa!